Cześć siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z gier, które warto kupić. Tym razem to będzie strzelanka Chernobyl Terrorist Attack. Kosztuje dziewięć, dziesięć złotych siedemdziesiąt siedem groszy, kodzik na Steama. Do, w opisie będziecie, będzie wersja demo do pobrania, tam jest połowa misji, więc fajnie możecie sobie pograć coś dłuższy czas. Zapraszam do oglądania. Jak już widzicie, jestem w grze, przejdziemy sobie
Captain, we have new intel.
Go ahead, Lieutenant.
trochę początek misji.
I suggest you take the alternative route. The main street is too dangerous, it's too exposed.
I'm listening up.
A route through city blocks should be safer.
Roger that.
Dobra, jeden leży już chyba. Dobra, tutaj jest. Leży. Dobra. On ma się kończy powoli. Żebyśmy tylko nie zginęli, nie? Gdzieś wszystko od nowa. Dobra. Zginęliśmy. Nie, nie zginęliśmy, dobra.
Reporting stationary rocket launcher in place.
Był ostatni. Hm.
Processing surveillance data.
Zdążyliśmy załatwić.
We didn't spot them before.
Trzeba zrobić detonację.
A good find.
What do we do?
Szybko.
This need to be destroyed.
Roger that.
Wyrzutnia rakiet. I szybko się chowamy gdzieś. Spromieniowanie. A dobra, i tak to wygląda. To było tyle w tym odcinku.
Target destroyed.
Zapraszam do pobrania dema.
Perfect.
Spodobało się, zostawcie łapkę w górę.
Afraid it's not the only launcher in the area.
Siema.
I'll